Kuba Sienkiewicz po procesie sadowym spadek po Krystynie Sienkiewicz. Kuba Sienkiewicz, muzyk, lider zespolu Elektryczne Gitary, nigdy specjalnie nie obnosil się z tym, że jest bratankiem wybitnej aktorki Krystyny Sienkiewicz. Ich pokrewieństwo wyszło na jaw przypadkiem, gdy pod koniec życia aktorki muzyk ofiarnie się nie opiekowal. Krystyna Sienkiewicz nie dochowała się biologicznych dzieci, a zadoptowana córka nie udało jej się zbudować trwałej relacji. Jak wspominała aktorka w Dobrym Tygodniu. Wiele dnia włożyła miłości, energii, kupiła mieszkanie. Miała wsparcie. Skończyła kurs modelek. Fryzjerski, manicurę, pedicurę, wszystko, co chciała, ale nigdzie długo miejsca nie zagrzała. Chciała mnie zabić. Przychodziła pod dom, wykrzykiwała. Ostatnie lata życia były dla Sienkiewicz bardzo trudne. W wieku 80 lat przeszła udar, po którym od nowa musiała uczyć się najprostszych codziennych czynności jak samodzielne jedzenie czy mówienie. Kilka miesięcy później wykryto w jej oku czerniaka, w wyniku którego aktorka straciła 80% zdolności widzenia. Na szczęście mogła liczyć na bratanka. To właśnie jemu zapisała cały swój majątek, który okazał się całkiem pokaźny. Aktorka, która otwarcie zarzucała kolegom po fachu, że przepuszczaja wszystkie pieniądze, a potem narzekaja na głodowe emerytury, pozostawiła spadek, szacowany na 3 miliony złotych. Pieniądze ulokowała głównie w nieruchomościach. Jej ukochanym miejscem na ziemi była piękna willa na warszawskich Bielanach. Aktorka zmarła 12 lutego 2017 roku, w wieku 82 lat. Po jej śmierci adoptowana córka upomniała się o prawo do spadku. Zresztą nie tylko ona. Swoje roszczenia zgłosiła także przyrodnia siostra Kuby Sienkiewicza. Sadowa batalia ciągnęła się przez 4 lata. W czerwcu 2022 roku SA podjął ostateczną decyzję. Jak potwierdził wtedy w rozmowie z Faktem pełnomocnik Sienkiewicz, mec. Adam Bratkowski. Sprawa się prawomocnie zakończyła. Zgodnie z tym orzeczeniem Jakub Sienkiewicz w całości uzyskał spadek po ciotce Krystynie Sienkiewicz. Okazało się, że dom, który przez 5 lat stał niezamieszkany i zaczął już powoli niszczeć, wymaga gruntownego remontu. Muzyk mógł do niego przystąpić dopiero po uzyskaniu prawomocnego wyroku.
Jak ujawnil w rozmowie z Faktem, w piwnicy urządzil salę prób. Miesci się w miejscu dawnej restauracji Pod Podloga. Ma 50 metrów. W piwnicy został zrobiony remont i sala już działa. To takie przyjazne miejsce do ćwiczenia, przy okazji nagrywam tam swoje domowe projekty. Jak jest jakiś nowy projekt, czy koncert z nietypowym repertuarem, to od razu musimy się spotkać, żeby to przegadać. W odziedziczonym po cioci domu Sienkiewicz chce też urządzić miejsce spotkań okolicznych mieszkańców. Jego patronem planuje uczynić ukochanego psa Krystyny Sienkiewicz. Jak tłumaczy w Fakcie, takie miejsce na spotkania literackie, czyli czytelnię pod nazwę Czarus od imienia ostatniego psa Krystyny Sienkiewicz. Tutaj na Bielanach jest zainteresowanie ze strony seniorów, jeśli chodzi o spotkania z twórcami, którzy chcieliby czytywać poezję w gronie innych piszacych autorów. Chciałbym móc takie warunki stworzyć takim osobom.